Cześć, witajcie, ja jestem NoName, a to jest mój kanał Grywalnie. Witajcie w mojej świątyni gracza. W dzisiejszym materiale przychodzę do Was z unboxingiem figurki z Assassin's Creed Valhalla. Mamy osobną figureczkę Eivora. Zaraz sobie ją bardzo dokładnie sprawdzimy. Standardowo sprawdzę ją od samego dołu aż po samą górę, każdy aspekt, wymiar, waga, tak jak to robię na moich każdych unboxingach i Wam się to bardzo podoba, a mnie to bardzo cieszy. Zobaczymy sobie i porównamy też ją z figurką z edycji kolekcjonerskiej. Jeżeli nie widzieliście unboxingu edycji kolekcjonerskiej z tej oto odsłony Asasyna, to link do filmu znajduje się w opisie, w komentarzu, jak i gdzieś na górze, wszędzie jest, możecie sobie zajrzeć. Jeżeli też jakieś pozostałe moje filmy Was ominęły, to koniecznie je sprawdźcie, bo tego jest ostatnio bardzo dużo, co, co dwa dni w sumie teraz stawiam materiał codziennie. Troszkę się tego nagromadziło, jakoś tak jeszcze energia mnie z tym wszystkim rozpiera, więc korzystam z tego momentu, bo później pewnie będzie taki spadek i taka mała depresja. Ale no cóż, przechodzimy teraz do unboxingu tej oto figurki. Pamiętajcie na początku tego materiału, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować mój kanał, kliknąć dzwoneczek, nie mam pojęcia czy działa. Dodatkowe zdjęcia tej oto figurki znajdują się u mnie na stronie, więc link do niej jest w opisie, tam sobie możecie kliknąć, przekieruję Was na stronę, więc będziecie mogli sobie sami jeszcze dokładnie tak sprawdzić tą figurkę zdjęcie po zdjęciu. Tak więc, żeby zbędnie nie przedłużać, zaczynam unboxing tej oto figurki. Jesteśmy już na drugim stanowisku do nagrywania. Tak oto prezentuje się z przodu pudełko, w którym zapakowany jest Eivor, jego męska wersja. W edycji kolekcjonerskiej mieliśmy żeńską. Chyba tak, nie wiem czy w ogóle jest płeć w tej grze, ale nie będę się wypowiadał na te tematy, bo jeszcze mnie tu zbanują. I tutaj z przodu standardowo mamy szybkę. Za szybką jest figurka zapakowana w taką plastikową obwoltę, która chroni ją przed wszelkimi uszkodzeniami. Z przodu mamy informację, że właśnie jest to Eivor oraz logo Asasyna. Jeden bok prezentuje się w ten sposób. Mamy tutaj bardzo ładną postać naszego Asasyna. Z tyłu pudełko wygląda tak. Standardowo mamy trochę informacji w różnych językach. Jest, jest też informacja w języku polskim. Mamy informację, że figurka jest wykonana z materiału P V C oraz jej wysokość to dwadzieścia pięć centymetrów, którą sobie sprawdzimy, czy na pewno jest. Pamiętajcie, że od kilku dobrych lat Ubisoft stosuje hologramy na swoich figurkach, dzięki czemu możecie potem poznać, że figurka jest oryginalna. I kolejny bok pudełka prezentuje się w ten oto sposób. Mamy zbliżenia na kilka elementów naszej postaci i co ciekawe, od wielu już figurek Ubisoft nie potrafi zniwelować jednego błędu na pudełku. Chodzi właśnie o ten e, zapis zawiera. E, cały czas w sumie we wszystkich e, to tak wygląda, chyba nikt na to jeszcze nie zwrócił uwagi, a ja staram się zazwyczaj wszystkie tak rzeczy dokładnie sprawdzać. Tak więc pozbędę się tych wszystkich zbędnych elementów, jakim jest pudełko plastikowa obwolta. Od razu wrzucę figurkę na podstawkę, sprawdzimy sobie ją od samego dołu aż po samą górę, a na końcu zobaczymy, jak się prezentuje w całości. W pudełku oprócz figurki znajdował się taki setup różnych tatuaży. Jest klucz do wpisania, też jest to taki dość ciekawy dodatek.
Powiem Wam szczerze, że tak rozpakowałem tą figurkę i porównałem sobie z figurką z edycji kolekcjonerskiej. Jest, jeszcze chyba nie spotkałem się z takim przypadkiem, żeby figurka osobna była jakoś, nie wiem, lepiej zrobiona i bardziej masywniejsza od tej z edycji, ale do tego zaraz, do tego przejdziemy na podsumowaniu materiału. Na razie skupmy się na tej figurce, którą widzicie. Mamy tutaj podstawkę, która o wiele lepiej się prezentuje niż ta w edycji kolekcjonerskiej. Mimo tego, że jest wykonana z plastiku, to jest wykonana, powiedzmy Wam, powiem Wam szczerze, z tego lepszego, troszkę bardziej e, grubszego. Ta część taki bardziej półplastik, bo nie jest ona e, plastikowa, bo jak się uderza, to nie ma właśnie takiego plastikowego dźwięku. Oczywiście od spodu będzie, ale ta podstawka jest lepsza, bardziej masywna. Jak widzimy, mamy tutaj kawałek jakiegoś podłoża z taką skrzynią wypełnioną jakimś tutaj złotem. Z tyłu to wygląda w ten sposób. Tak samo możecie zauważyć, że te wszystkie elementy ubioru są takie same jak w figurce z edycji kolekcjonerskiej. Generalnie te postacie nic więcej tutaj nie wyróżnia oprócz płci. Spoglądając na tą figurkę, standardowo możemy stwierdzić, że Ubisoft stanął na wysokości zadania, jeżeli chodzi o wykonanie tutaj poszczególnych elementów garderoby oraz, oraz różnych e, takich dodatków, jak na przykład ten oto topór. Największym minusem e, jego topora jest mocowanie go tutaj w tej dłoni. Ja siłowałem się około dziesięć minut tak, żeby to tu włożyć, z obawy, że może, nie wiem, odpaść kciuk bądź inna część dłoni. Naprawdę nie lubię takich elementów i strasznie boję się je, ich zakładać, bo tak delikatny zbytnio nie jestem. Tutaj hełm też jest ładnie wykonany, do tego nie można się doczepić. Jak widzicie, kolorystyka, wszelkie elementy, szczegóły na wysokim poziomie, więc tutaj nic nie uległo zmianie. Tutaj możemy z boku podziwiać naszą figurkę. Zobaczcie jedną rzecz, że wyjątkowo ukryte ostrze jest od strony zewnętrznej, a nie od strony wewnętrznej i możemy zauważyć, że nasz asasyn posiada wszystkie palce. Z tyłu figurka prezentuje się w ten oto sposób, tak samo wszelkie elementy są dobrze spasowane, jak i pomalowane. Idąc wyżej możemy zauważyć te same elementy w sumie co w figurce z edycji kolekcjonerskiej. Tutaj nic się nie zmieniło, tylko po prostu w innym ułożeniu, więc tak samo do tego nie można się przyczepić, bardzo ładnie się to prezentuje. No i teraz doszliśmy do najważniejszego aspektu, czyli głowy oraz twarzy naszej postaci. Generalnie jak spoglądam sobie na jedną, jak i na drugą figurkę, można zauważyć, nie wiem, ja mam takie wrażenie, że to jest wszystko zrobione na jedno kopyto. E, obie postacie są prawie takie same, twarze są bardzo do siebie zbliżone, twarz żeńska nie posiada zbytnio jakichś rys, a twarz męska już tak. Jeżeli twarz męską pozbawilibyśmy tych rys, to wyglądałaby jak po prostu jak damska, więc te wszystkie elementy bardzo są do siebie podobne. I nie wiem, czy do końca ten zabieg mi się podobał. Co do samego wykonania tej oto akurat twarzy, tutaj nie można się chyba zbytnio doczepić. Oczy są ładnie zrobione, nie ma zeza, mamy tutaj całą brodę. Wszystkie elementy tutaj fajnie są e, brody porobione. Jedna rzecz, która też mi się nie podoba, tak samo jak w przypadku figurki żeńskiej z edycji kolekcjonerskiej, to są włosy. Włosy wyglądają tak, byłyby doklejone i w sumie jest ten sam tatuaż i wszystko. Bo jak wiemy, możemy po prostu grać tą samą postacią, czy to żeńską, czy to damską, nie zmienia to nam kompletnie żadnej fabuły, z tego co wyczytałem.
Więc może też dlatego te figurki są bardzo zbliżone do siebie. Z tej strony też możecie zauważyć, że wszystkie tutaj rzeczy są fajnie porobione, aczkolwiek te włosy, mimo że są tak dokładnie te kosmyki mm, tutaj porobione, to wydaje mi się, że troszeczkę to mało naturalnie wygląda względem poprzednich figurek. Warto też zaznaczyć, że większość figurek po prostu ma założony kaptur. Mało jest figurek, w których asasyn ma odsłoniętą głowę, tak jak w tych oto dwóch. Odsłoniętą głowę, jak spoglądam na moje figurki, ma tylko Alexios, jedna figurka z Assassin's Creed Odyssey, a tak to wszystkie mają zakryte, no chyba że jedna jakaś tam postać żeńska ma odkrytą, więc to też jest kolejna taki, taka inna rzecz. Tak oto prezentuje się w pełni ta oto figurka. Nie wiem jak Wam, ale ta mi się lepiej podoba niż w edycji kolekcjonerskiej. Wydaje mi się, że ta właśnie powinna być główną figurką w edycji. Bardzo na początku było dużo spekulacji, czy nie było takiego zamysłu od samego początku i na szybko nie została po prostu wklejona żeńska wersja do edycji, bo tak samo to wyglądało na grafikach poglądowych, ale to już można tylko sobie tutaj spekulować. Sprawdźmy sobie, jak ma się jej waga oraz wymiar. Waga naszej figurki to pięćset dziewięćdziesiąt trzy gramy. No, powiem Wam szczerze, że w porównaniu do figurki z edycji kolekcjonerskiej pięćset pięćdziesiąt sześć, pięćset dziewięćdziesiąt cztery, pięćset dziewięćdziesiąt trzy. Tak jak mówiłem, jest ona troszeczkę masywniejsza e, przez właśnie zastosowanie innej podstawki, mimo że tu jest taka mała podstawka i taka figurka i mamy taką wagę, a tam zobaczcie, jaka jest podstawka, a jaka jest niższa waga i tam widać naprawdę bardzo dużo plastiku, a tutaj już jednak mniej i stąd ta waga. Na pudełku mamy zadeklarowane dwadzieścia pięć centymetrów, a jak jest tutaj w rzeczywistości, trochę sobie przegiąłem z tą wielkością, bo mi tutaj pod półkę to nie wchodzi. Sprawdźmy sobie. No, nawet, nawet mamy te dwadzieścia pięć centymetrów, nawet dwadzieścia pięć i pół centymetra bym się pokusił, ale z mojej perspektywy nawet to wygląda tak. dwadzieścia pięć, więc tu jest ok. Nikt nas nie oszukał, wyjątkowo się zgadza. A zazwyczaj jakieś tam były plus minus dwa centymetry, a tutaj jest dobrze. Bardzo dobrze. Zobaczcie, to jest to, o czym właśnie mówiłem od początku, że i jedna, jak i druga figurka generalnie są takie same. Niczym się nie różnią oprócz yy, tego tutaj bardziej twarzy, która jest troszeczkę bardziej dopracowana w męskiej wersji. Ta jest ogólnie lepsza od tej. Osobiście ta mi się bardziej podoba i ta powinna być w edycji kolekcjonerskiej, a nie ta. Nie wiem, możecie mieć inne odczucia, więc napiszcie mi w komentarzu, co wy o tym sądzicie i która figurka z tych według Was jest lepsza, bo nawet jak sobie zrobimy zbliżenia, zobaczcie na tą, ee, na tą tutaj całą twarz i zobaczymy sobie na tą twarz, jedną i drugą. Powiedzcie mi, która według Was jest lepiej zrobiona, bo jak sobie sprawdzimy je tutaj z profilu, to patrzcie, że ta jest lepiej. No tu czegoś brakuje, no ewidentnie te włosy wyglądają jak doklejone, tu też, ale nie aż tak. Mimo tego, że to są w sumie te same włosy. Nie wiem, czy mnie yy, rozumiecie. No, różnica jest naprawdę niewielka między tymi dwoma figurkami, jeżeli mielibyśmy się skupiać tutaj na stroju i na tych różnych elementach. Oczywiście tutaj wykonanie twarzy, elementów włosów, podstawki jest o wiele lepsze niż tu. No niestety, wyjątkowo muszę to stwierdzić z bólem, według mnie wygrywa dodatkowa figurka, a nie figurka z edycji kolekcjonerskiej i to też troszkę smuci. Napiszcie mi, czy Wy też uważacie podobnie, a jeżeli uważacie inaczej, to też mi to ładnie rozpiszcie, ja sobie z Wami porozmawiam, bo uwielbiam Wam odpisywać na komentarze. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji i zdjęcia dodatkowe jednej, jak i drugiej figurki znajdują się u mnie na stronie. A ja się z Wami żegnam i serdecznie dziękuję za obejrzenie tego materiału. Trzymajcie się, cześć!